Siemano, z tej strony Radio. Witam w kolejnym odcinku Crossout i tak jak ktoś mnie prosił, Cadillac wśród czołgów został dodany do Exhibition jako Cadillac MK1, znaczy MKI. Łatwiej będzie wam znaleźć. No, w każdym razie budujemy coś nowego. Nie wiem jeszcze, jak to zbudować, albo inaczej, nie wiem jeszcze, jak ustawić tu wszystko. No ale zaraz coś wymyślimy na spokojnie. Usuwamy jak leci. Boom. No dobra, no to mamy tak. Najlepiej kabinę od Kamaza zamontować na czymś. Więc myślę, że zrobimy teraz troszkę inaczej. Kabinka od Kamaza sobie stawię tak, albo inaczej, jeszcze o jeden dalej. Opa. Opa. Walniemy tak i to będzie w ten sposób. Gąski of course. Mniej więcej tu. Po środku. Dobra, teraz wstawimy sobie generator. Chodź tu. Radio. To wszystko przykryjemy fenderem ładnie. Opa. Inaczej. Musimy jednak kawałek do przodu wyjechać. Opa. No albo i nie możemy. No cóż. Jak trzeba, tak trzeba. Nie ma co marudzić. Zostawimy to ładnie. Choć wolałbym bardziej tak. No ale tak też może być. I tu na wierzch się jeszcze walnie. Gdzie to jest? Twin slope'a. O, mogło być gorzej. Dobra, z przodu. Co z przodem? Najlepiej by coś postawić. Najpierw na dole. Z2. Opa. Oj. Z2.
Gdzie moje działka? Są i moje działka. Działko numer 1. Tu będzie działko numer 2 w ten sposób. Tylko pod działko numer 2 też mam nadzieję coś postawić, więc będziemy musieli jeszcze o jeden wyskoczyć do góry. Najzwyczajniej w świecie. Zrobimy tak. Oj, nie ma. To zrobimy inaczej. No tak. I jeszcze tu metal boxy na froncie. I można stawiać drugie. A, to postawimy to tu i to tu. Nie wiem, czy mi się zmieści fender okalający działko. Tak średnio, więc trzeba będzie to jakoś rozkminić inaczej. Co my tu mamy? Co można wykorzystać? Jakieś bliachy, coś takiego. Może po prostu jedną blachę się postawi, albo inaczej. Zrobimy tak. Jeszcze zrobiłbym jeszcze inaczej. Czy aby to się opłaca coś takiego stawiać? Ciężko powiedzieć. Ewentualnie no. Można zrobić coś takiego. Albo i nie. Gdzie można, tam można. Więc tak, więc zostawiamy tu z powrotem twin slope'em. No też zrezygnujemy póki co. Chyba zrobimy to samo tu zaraz. Tylko najpierw coś trzeba dołożyć tam.
To nie będzie wystarczające? Czy nie będzie? Nawet będzie. No proszę. Tego na wierzch. Można dowalić jeden awiapanel z jednej, drugi z drugiej, dwa mniejsze awiapanele tu i tu. Z przodu dowalimy, myślę, coś mocniejszego. Tego najlepiej postawić takie ło. Takie ło postawimy. To będzie jest na równo, tak? Okej. Jak jest na równo, to można się bawić w ploły i nie ploły. Tak średnio wychodzi z tego, co widzę. Walniemy jeszcze jedną warstwę jakiegoś mocnego metalu. No, nic mocniejszego od tego na razie nie mam, więc muszę wykorzystać to. Coś takiego. Czy jeszcze jakby tu najlepiej wykorzystać. Za dużo mi punktów nie zostało. No na to czas dopancerzyć w takim razie boczki. Tin capów mamy jeszcze sporo w razie czego.
No, dodamy jeszcze tego, gdzie on jest. Raidur. I będzie gitara. Dobra, machniemy wszystko. Eliminuję farbo. Okej, a zobaczmy, jak będą wyglądały flame'y. Tak średnio. Wąsy i tribale polecam. No w każdym razie źle nie jest. No, przetestujmy go. Pierwsze jak to jeździ. Uhu. Running in the 90s. Dobra, tak wygląda sytuacja. 5032 punkty. Zobaczymy, jak nas rzuci. <clears throat> Let's see. Ustawienie jeden obok drugiego było całkiem niezłe, więc to też nie powinno być złe. Ale z drugiej strony ma mniejsze opancerzenie frontowe, ale większe boczne. Zobaczymy. To coś nie chce rzucić nas. Nie fajnie. Come on, come on.
Coś nie chce nas rzucić, nie wiem czemu. No. Come on. Wcześniej prędzej nie rzucało na rajdy niż na ten, no ale... Zobaczmy na inwazji. Teraz powinno rzucić... No, rzuciło. Zobaczmy, jak się spisze. Napierdalać. Już nie chcę. Nice. Nawet nic mi nie urwali takiego bardzo przydatnego. No. Aj, karamba. Nice, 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 nice. Nice. Powiem wam, że albo jest design trochę lepszy od wcześniejszego, albo po prostu mi dobrze idzie. Jeśli chodzi oczywiście o wytrzymałość pojazdu. Już trochę poniżej połowy mam HP. A jakoś się trzyma. Rozwalony Chinook.
No gdzie jest ostatni? No dajesz pan. Nie no, ale serio, no co jest? Gdzie jest ostatni boss? To bez kół go zrobili, czy jak? Przewrócił się, jaka beka. Nice. Nice! Albo lepszy design, albo coś jest ze mną nie tak. <laughs> Lecimy kolejną. No jak tamte się PvP nie sprawdzają, to sorry. Chyba że jeszcze raz puścimy PvP. Jak nie poleci w przeciągu 20 sekund, to po prostu lecimy jeszcze ze dwa rajdy. Albo więcej. No ale pewnie ze 2-3 rajdy polecimy i będzie dobrze. No już się zbliża, już się zbliża do końca i co, i co, i co, i dupa. Dobra, to lecimy rajda na Invasion. Ale pierwszy raz mi się zdarzyło, żeby Lewiatan wypieprzył się na bok. Polecam. Okej. Chyba znowu ci sami ludkowie. Przynajmniej ten po lewej ode mnie.
Ho. No gdzie jest boss? Tu jest bossa. Nice. Ale się, ale co z tego, kurwa. O. Dobra, gdzie jest ten? Był ostatni. On gdzieś po tamtej stronie. Oj, oj. Beka. Victory! No jest ładny exp leci i w ogóle. Ładny exp, dobry pieniądz. Można się bawić. Tam, tu, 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 tam, tu, tam, tu, tam, tu, tu, tam, tu, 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 tu. Come on. Lecim, lecim, lecim.
Koleś kałazem się wycofał, tym razem, tylko teraz tym czerwonym, dziwnym czymś. Jakiś Polak, czy po prostu tak z nudów? Nice. Oho. Well, shit happens. Nice. Nawet jako tako nic mi nie urwał. To w ogóle nic mi nie urwał. What? Nie, urwał kawałek. Dobra, został ostatni boss, paru riderów. Mister Krabowścik, okej. Poważni teraz gracze. Dawaj, dawaj. Nice. No. To było na tyle w tym odcinku. Jak widzicie, to też nie jest zły. To nie jest też zły design, przynajmniej na PvE. Dlatego dodam go teraz do Exhibitiona. Usuniemy stare te tamte.
Nie to oznaczone jako Cadillac Mark II. Więc jeśli będziecie chcieli przetestować i tak dalej, albo chcecie, żebym ja coś przetestował, to po prostu wpiszcie w komentarzach, czego szukać na Exhibitionie i po prostu będę testował wasze pojazdy. No, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej! Hej, znowu ja i jeszcze teraz taki mały bonus. Zbudowałem kontener z kuponów. Tam można we frakcji, właśnie widzicie, można zbudować we frakcji inżynierów. I otworzymy, zobaczymy, co nam wypadnie. Pewnie jakaś kupa, ale let's see. Kolorek mógłby to też być ok, ale nie marudzę. I co nam wypadnie? Nice. Chociaż to nam się przyda, jakbyśmy chcieli sprzedać na 140 parę dolców. Nice. A mopak zawsze, zawsze się przydaje. No, to było na tyle. Hej!